Czekamy na odprawę, to się nazywa odprawa?
Lecimy to. Tak, odprawa.
Jest super, zdążyliśmy.
Zobaczymy. No, całe 10% przed nami.
No, za nami.
Za nami w sumie.
Jest dobrze. Jest wpyte, jest 4:30 prawie.
Temat.
Jesteśmy w Singapurze, ale nie na tym fajnym lotnisku, ale też jest fajne, ma fajne dywaniki i ogólnie dobrze się bawię.
A jak się minęła podróż?
Dobrze, o dziwo dobrze.
Dobrze.
To w sumie miało być 13 godzin, a ja się czuję tak rzeźko, jakbym co najmniej dwie tylko leciała.
No i git.
Jest super.
Dobra.
O, tak zrobimy. Jest Bali Denpasar. Dolecieliśmy, jeszcze tylko czeka nas cały dzień chodzenia, a jesteśmy bardzo zmęczeni. Więc musimy się przygotować i być cierpliwi. Jest bardzo gorąco, jest bardzo duszno. Zobaczymy, co będzie dalej, ale jest fajnie.
I zobacz, misiaczek, jak ci tutaj się podoba.
Super, jest bardzo gorąco. Idziemy na plażę, wszyscy jeżdżą jak potrzepani. Normalnie się idzie ulicą, ludzie na ciebie trąbią, ty krzyczysz na ludzi, wszyscy jeżdżą jak chcą, jest spoko.
Mega bez siły. Jest 20, któraś godzina, co nie spałem.
A no już nie śpimy, no z 30 którąś godzinę nawet.
Ale jest jetlag, nie możemy iść spać.
Ale są ciężary.
Tragedia.
No. Adi. Jak tam kolejna godzina bez spania?
Już jesteśmy na
Jest super, ale już kończymy. Zaraz zachód słońca, wracamy, kupujemy kanapeczki, bo mężuś wymyślił kanapeczki, to jest dobry pomysł. I wykąpiemy się i w łóżeczku zjemy kanapki i idziemy w najdłuższą kimę na świecie. Ładny zachód słońca.
No i nasza
Drugi dzień, robimy relację. Teraz czekamy, aż se chłopaki poradzą, bo się zderzyli samochodami, nikt nie może przejechać, nikt nie może przejść. A i tak się pchają skuterami, jest dobrze.
Mega, mega ciasno.
Jesteśmy po pysznym śniadanku. Zaraz bierzemy skutery. Trochę się cykam. No ale dobra, damy radę, będzie git. Jesteśmy w sumie przy oceanie, takim ładnym, ładnej plaży. Pierwszy raz po jeździe skuterem. Byłam przerażona, ale dałam radę. Adrianek, jesteś ze mnie dumny?
Bardzo.
No, ale dzieje się, naprawdę. A teraz jesteśmy na plaży. Ta jest taka ładniejsza niż ta wczoraj. O, piękna woda. Oczywiście znowu pan namawiający na latawce.
Tu mamy wyspę. Jaką?
Jest wpyte.
Jest wpyte, mówisz?
Jest gorąco, ale wszyscy dobrze się bawią.
A mi się ślizga palec.
No.
Muszę tak trzymać, czekaj swój telefon. Dobra, idziemy teraz sobie zobaczyć tam. Tam jest jakiś stożek. Bożek.
Bożek, stożek.
<laughs> Bożek, stożek.
Pełno takich.
Tak. Idź, idź do przodu.
I dużo słoni. U nich chyba słoń jest na szczęście, wiesz?
No pewnie tak, nie?
Ja pierdzielę, jaka woda, Adrian. Czysta. Zobacz to. Normalnie widać stopy.
No. Czyściutka.
Ale przyjemna jest w ogóle, taka cieplutka.
No, tu jest taka naprawdę można wyjść do szybu.
O. O.
Idziemy zobaczyć, czy tam są płatne. Czas na vlogaska.
Czas na vlogaska.
Jest czas na obiad teraz, jest 16.
Tak jest.
Tu można popatrzeć na ulicę, bo jemy przy ulicy. Ogólnie ludzie jeżdżą, trąbią, a my będziemy sobie jedli. I tu w ogóle sprzedają tą paliwo, takie o sobie stojące w butelkach. No i
Niech sobie bez akcyzy sprzedają paliwko. Albo czemu nie, bo mogą. Bo jak mogą zarobić na tym, to dlaczego nie?
no, jak można zarobić na czymś, to się zarabia. No i generalnie to zaraz jedziemy do świątyni, pozwiedzamy świątynię do późnych godzin wieczornych, aż nam nie zamkną. Mamy nadzieję, że załapiemy się na taniec taki, o którym opowiem. No i radzimy sobie.
Tak jest.
Nadal nie mamy zemsty faraona. Jest dobrze.
Oby.
Co?
I obyśmy nie mieli.
No, te probiotyki jednak działają. Dziękuję, moja dietetyczko. Jest dobrze.
I ktoś możesz opowiadać, jak to się jeździło na razie skuterem. Na pewno nas łapie. Nie musisz tak, bo to jest na szerokim...
No, nie muszę. A, okej. To tak mnie też złapie?
No, wtedy na pewno cię złapie, wydaje mi się.
Czuję się jak na jakimś reportażu.
Tak?
Generalnie jeździło się dobrze. Musimy głośniej mówić, bo jesteśmy przy ulicy.
Tak.
Jemy całkiem przy ulicy, nie? Tak jakby mamy metr do ulicy, jest fajnie.
Tak.
Jeździło się całkiem zgrabnie. Na początku byłam przerażona, ale potem złapałam rytm. Najgorsze są te momenty, kiedy się jeździ po jakichś miejscowościach albo ulicach takich zatłoczonych, bo jest pełno, pełno skuterów. Oni jeżdżą z każdej strony, w każdą stronę. Samochody stoją, trzeba je wyprzedzać. Wszyscy na ciebie trąbią, ale się tym nie przejmować.
No jak w Azji.
No, no, no.
No i teraz jak jechaliśmy, była jedna taka sytuacja, że byliśmy z górki.
No.
Górka była dosyć mocno pochylona i jeszcze był zakręt.
No.
I na tym zakręcie był korek, było auto pełno skuterów i inne auta i trzeba było wszystko zjechać wszyscy. I nie dość, że byłeś z górki, musiałeś hamować, to jeszcze nogami się podpierać.
A był taki moment, no, że to są takie trudne momenty, gdzie trzeba się podpierać nogami, nie?
Było, no.
Jeszcze.
No tak. No, no ale ogólnie.
Ale no, a no rzeczywiście, to wtedy byłam trochę styrana.
Tak, bo trzeba było się jednak podpierać nóżkami.
Jeszcze ja się w ogóle boję, jak muszę się podpierać tymi nogami, bo się boję, że mi ktoś przejedzie po nodze inny, bo oni są zdolni do tego, żeby przejechał ci samochód po nodze i ja się tego w sumie boję dosyć.
Mhm. No bo czasami przejeżdżasz dosłownie na centymetry, jak nie milimetry.
Tak, oni tak jeżdżą nawet, że się tam jakby przecierają trochę i jest wszystko w porządku.
Jest git. Dzisiaj widzieliśmy sytuację, jak gościu, turysta, wjechał w skuter gościa.
Jest git.
I on sobie stał, te skutery chyba były na wypożyczenie.
No.
Skuter się przewrócił, gościu tylko powiedział, dobra, nic się stało.
No.
No.
I tyle.
No, aż dziwne, bo tutaj ogólnie turysty się patrzy jak na portfel. Za wszystko trzeba.
No, za wszystko kasują. Za parking, za kibel, za jedzenie, za zdjęcia, za siedzenia nawet, za leżaki.
Tak. I to nie ma tak, że nie, że no, na przykład też jest takie coś, że w niektórych restauracjach, nie mówię, że wszystkich, ale w niektórych, zobaczymy jak tutaj, gdzie aktualnie czekamy sobie na jedzonko, są sytuacje, że już mimo tego, jakie są ceny podane, tak nie masz informacji o tym, jaki będzie tip dla obsługi.
No tak, no ale teoretycznie w Ameryce też masz tipa od razu doliczanego, nie?
No patrz, no nie wiedziałem, no to teraz.
Tak mi się wydaje. Chyba że są takie restauracje, że tam możesz sobie wpisać.
No nie wiem, nie wiem. No zawsze dla mnie to raczej tipy powinny być dobrowolne, a nie, że już są zaliczone.
Ale to jest jakby podatek i oni sobie, podatek i serwis doliczają.
Tak. No i na przykład dzisiaj byliśmy w takim miejscu, gdzie mieliśmy zapłacić tam niecałe 200 tysięcy. 200 tysięcy to jest gdzieś około 50 zł.
Słuchajcie.
A zapłaciliśmy ponad, bo
Ponad 300 wyszło, bo no właśnie doliczyli sobie tam 15%. W ogóle widzisz, ile ludzi Europejczyków jedzie do tej świątyni?
tak, widzę.
Jesteśmy blisko świątyni i pełno ludzi jedzie tam.
Mamy godzinę 16:30.
A są 30, zjemy.
Musimy zjeść i iść na występ do Uluwatu.
Tak, Uluwatu, Pura Uluwatu.
Tak.
Zobaczymy, ja w ogóle nie wiem, czy tam my nie musimy gdzieś dojść, że tak powiem.
No zobaczymy. Na razie trzeba zjeść, bo jeszcze nie jedliśmy od dłuższego czasu.
No.
Czekamy. Zaraz pewnie dostaniemy.
No.
I tyle.
Będziemy jedli.
No, dobra.
I polecimy dalej. No, kończymy?
Nie.
Bye, bye.
Tak. W ogóle dostaliśmy sobie soczki i to jest bardzo ciekawe.
Musisz głośniej trochę.
Głośniej.
Aha.
Dostaliśmy soczki. Bardzo ciekawe tutaj jest to, że jest to tak naprawdę z każdej strony mamy ocean. A jakie są słomeczki? Dobrze widać, nie?
Plastikowe.
Dużo tych plastikowych słomek. Też jak idzie, przechodzimy na przykład sobie plażą, widać, że no niestety są na plaży. Czasami plaża sama wypuszcza i to jest trochę dziwne, że my będąc w Europie, będąc na przykład w takim Poznaniu, mamy <laughs> słomki już papierowe, a tutaj dalej się daje wszystko w plastiku.
Tu ekologia jeszcze nie dotarła.
Nie doszła. Znaczy widać, że już tak dociera, bo są tam informacje, żeby nie śmiecić, że widać też na przykład takie, widzieliśmy organizację, która zbiera ten, żeby mieli po prostu jakąś swoją bazę, że czyszczą plażę co jakiś czas z jakimiś takimi większymi maszynami i no, coś się dzieje, ale no dalej to jest jeszcze daleko w tyle. No, czekamy na jedzonko.
Już? Super. A jestem bardzo głodna, jak to Michalinka.
Psy wychodzą.
Straszne są, kurde, te małpy.
Straszne są małpy. Straszne małpy. Ale tam gruba siedzi. O, coś. O, czapkę zabrała. Nie, nie, nie.
Jaki...
Nie reagują w ogóle. Ale ten grubas jest mocny.
Okej, jesteśmy w świątyni, która została wybudowana na 70-metrowym klifie. Tu są klify, za nami jest ocean. Jest pięknie.
Jaki ocean?
Indyjski, nauczyłam się. Oj, ale mam czerwone ramiona. I zwiedzamy, jesteśmy w sukienkach, które nazywają się sarongami. I generalnie pokażę Adriana. <laughs> Chłop w sukience. No, dobra, to idziemy i ja sobie poopowiadam jeszcze. Generalnie to jest to świątynia Uluwatu i jakby historia opowiada o tym, że została ona, jakby powstała ona ze skamieniałego dziobu księżniczki Dewi Danu. To jest jakaś ważna księżniczka u nich. I jakby ona uderzyła w ten klif i jakby to są pozostałości, ta świątynia to są pozostałości
O, uwaga.
po tym właśnie,
Żeby nas tu zaraz małpy nie zaatakowały.
bo jest pełno małp w ogóle, więc muszę trzymać ten telefon, bo one jebaniutkie wszędzie są.
Tak. Ale dżungla tam, wchodzimy w dżunglę.
Wchodzimy w dżunglę, ale tu ludzi nie ma. Nie wiem, czy tu idziemy, Adi?
Idziemy. Jolo.
Dobra. No i to powstało jakby dla tej jakby skamieniałości łodzi tej Dewi Danu. I jeszcze była taka historia, że w X wieku przyszedł taki mnich, nie pamiętam jak on się nazywa, coś na by, i on po prostu odbudował tą świątynię, czy tam zbudował ją i po prostu jak zbudował tą świątynię, to na cześć jednego z bogów, chyba na cześć Wisznu.
Wisznu? Któreś tam jego odmiany.
Nie, to potem będzie.
Potem.
No i jakby przez to, że wybudował to, to osiągnął jakiś tam większy zen i ci bogowie wzięli go do siebie poprzez piorun. W sensie uderzył w niego piorun i ten koleś zniknął i się mówi, że po prostu bogowie go wzięli do siebie.
I chłop zniknął. Tak.
Ogólnie mam takie przemyślenia. Jest zajebiście i cudownie, ale jesteśmy tu 2 dni i nigdy nie bałam się więcej razy o swoje życie niż tu.
Nie, no jest git.
No nie, Adi, ja nie wiem, czy my gdzieś idziemy. Ja nie wiem, czy to ma sens, bo my się zapuszczamy w dżunglę, a jakby też nie mamy dużo czasu, nie?
No nie, chyba wracamy.
Wracamy.
Bo coś tu zaczyna szumieć. To, co aktualnie widać, jest to taniec kecak. Jest tu 30-40 facetów, którzy przez całą godzinę krzyczeli nam kecak, kecak. Sam spektakl łączy w sobie elementy tradycji i tańców egzotycznych. Opowiada historię miłosną o bogu Ramie i jego żonie Sicie, która została uprowadzona przez małpę i potem próbowano ją odzyskać. W końcu się udało. Tu jesteśmy na jakiejś dziwnej dzielnicy. No problem. Pierwszy raz widzimy taką dzielnicę. Jakaś imprezownia, mi zaraz porwą telefon. No, thank you. No, cały czas o bike, cały czas o jedzenie, cały czas o masaż. Tak to wygląda. Teraz idziemy kupić jeszcze coś słodkiego. Idziemy chyba do pokoju. Znaleźliśmy dzielnicę, w której proponują nam narkotyki, zwłaszcza Adrianowi. Może on wygląda bardziej jak konsument. Nie wiem, mi nie proponują.
A myślałem, że to porządny kraj.
No, myśleliśmy, że tu narkotyków nie ma.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Bo generalnie narkotyki tu są chyba karane bardzo dużym więzieniem, tak mi się wydawało, jak nie nawet karą śmierci. Ale dobra, widzę, że no one gives a fuck. No, więc pil ekstazy było proponowane i jest git. No, a stwierdziliśmy...
Właśnie mi gościu proponował.
No. Stwierdziliśmy, że tutaj ecstasy pill by się skończyła jakąś nocką z Ladyboyem.
Na pewno.
<laughs> Na bank.
Na bank.
No.